Cześć, słuchasz podcastu Wolna od objadania. W podcaście tym daję wskazówki, opowiadam i inspiruję, jak mieć normalny stosunek do jedzenia, jak psychologicznie i emocjonalnie uwolnić się od objadania, by żyć zdrowo, spełniać się w życiu i nie zaprzątać sobie głowy odchudzaniem i różnymi dietami. Nazywam się Monika Rakowicz i dzisiejszy 8. odcinek ma tytuł Przechodzę na dietę. Dzisiejszy tytuł jest przewrotny, ale o tym trochę później. Na początku chcę powiedzieć, co oznacza w ogóle słowo dieta, bo w większości dieta kojarzy się z różnymi restrykcjami, a dieta pochodzi z greckiego słowa diaita i pierwszy raz zastosował to pojęcie Hipokrates i według niego oznaczało to styl życia, sposób życia, czyli tak jak ja uważam, to powinno mieć właśnie takie znaczenie, czyli tutaj Hipokratesowi chodziło nie tylko o sposób jedzenia, ale też o aktywność fizyczną, o to konkretnie jak żyjemy, ile śpimy, czyli cały styl życia. Natomiast teraz dieta to jest bardziej sposób odżywiania i tyle i kropka. Teraz uważamy, że dieta jest związana tylko z jedzeniem. Natomiast chciałabym powiedzieć zgodnie z tytułem, co znaczy przechodzę na dietę. Uważamy, że jeżeli przechodzimy na dietę, to na pewien czas zmieniamy nasz sposób odżywiania na po pierwsze obniżonej liczbie kalorii, a po drugie, że jest to jakaś konkretna dieta, często mamy rozpiskę, co będziemy jeść i są przeróżne diety. Jedne są bardziej zdrowe, inne mniej zdrowe. Po jednych rzeczywiście możemy schudnąć, po innych niekoniecznie, ale schudnięcie to jedno, a pozostawienie w organizmie różnych problemów, może niedożywienia pod względem pewnych składników, to jest druga sprawa. Podobno są osoby, które bardzo sobie chwalą dietę, na przykład gdzie się je tylko mięso i mówią, że rzeczywiście chudną, tylko że jedząc tylko mięso nie dostarczamy bardzo dużej ilości składników odżywczych, witamin, minerałów i jest to bardzo destrukcyjne dla naszego organizmu.
I mimo że schudniemy, no to nasz stan zdrowia się pogorszy. Też są różne diety, jak dieta wegetariańska, są też witarianie, gdzie jedzą tylko warzywa i tylko surowe. Jest dieta ketogeniczna, która jest bardzo popularna ostatnimi czasy. Uważam, że jest na przykład bardzo trudna do stosowania, ponieważ trzeba bardzo regularnie mierzyć stężenie ketonów w moczu i bardzo łatwo, jest bardzo ciężka, bardzo cienka granica między dobrym funkcjonowaniem organizmu na tym diecie, a wyniszczeniem. Chcę wspomnieć jeszcze o dietach pudełkowych, które są bardzo popularne w tych czasach. Na pewno minusem tych diet jest to, że są drogie, ale są bardzo dobre, ponieważ są to przemyślane posiłki, nie musimy nic robić, po prostu zjeść to, co otrzymaliśmy rano. Minusem tutaj jest to, że ta dieta nie bazuje na nowych nawykach, ponieważ kiedy dostajemy te posiłki, jemy je i często właśnie chudniemy. Natomiast jeżeli rezygnujemy z takiej diety, bo właśnie ona kosztuje, to często tyjemy, ponieważ nie zmieniliśmy naszych nawyków co do kupowania odpowiednich produktów, co do gotowania i wychodzi na to, że znowu jest efekt jojo. I właśnie chciałabym powiedzieć, dlaczego często jest tak, że podczas diety wszystko jest w porządku, chudniemy, natomiast kiedy skończymy dietę, to wcześniej czy później podobno około przynajmniej 90% osób, które były na diecie i schudły, mają efekt jojo, czyli po pewnym czasie waga powraca do wagi sprzed diety, a nawet czasami jeszcze kilka dodatkowych kilogramów nam przybywa. To znowu jest związane z nawykami, ponieważ na diecie mieliśmy zdrowe nawyki i dzięki temu jedliśmy odpowiednie produkty, odpowiednia regularność czasowa, zwykle nie jedliśmy przekąsek i schudliśmy. Natomiast kiedy kończymy dietę, a nie zmieniliśmy nawyków, nasze nawyki wracają i to powoduje, że właśnie tyjemy. Bardzo często, kiedy ludzie przechodzą na dietę, to jest to dieta o silnie obniżonej kaloryczności, na przykład 1000-1200 kalorii na dzień. Jest to bardzo restrykcyjna dieta, jeżeli chodzi o kaloryczność, ponieważ 1000-1200 kalorii, około 7-letnie dziecko potrzebuje tyle do życia. Natomiast jeżeli powiedzmy kobieta 30-letnia spożywa 1000-1200 kalorii dziennie, jest to dla niej dieta głodówkowa. I organizm zachowuje się tak, jak na głodówce, czyli włącza mechanizmy, żeby przetrwać. Co to znaczy? To sprowadza się generalnie do tego, że obniża się nam tempo metabolizmu i żeby później po takiej głodówce, która spowodowała nam obniżenie metabolizmu, żeby ten metabolizm znowu powrócił na odpowiedni poziom, często trzeba kilku, kilkunastu miesięcy, a nawet lat, żeby wszystko wróciło do normy. I to przez ten czas trzeba bardzo regularnie jeść i odpowiednio się odżywiać, żeby właśnie przywrócić te wszystkie zdrowe mechanizmy. Więc bardzo proszę o to, żeby się zastanowić nad tym, jeżeli chcemy tak bardzo restrykcyjną dietę przeprowadzić. Głodówki też prowadzą do tego, że mamy napady wilczego apetytu i przez jakiś czas mamy obniżoną kaloryczność, a później jak dopadniemy do jedzenia, to nie możemy się najeść. To właśnie wszystko przez te głodówki. I też jeszcze jedna taka kontrowersyjna sprawa, bo w wielu miejscach jest napisane i mówi się, że głodówki są dobre dla organizmu. Tak, oczywiście są dobre, ale te głodówki stosujemy w celu oczyszczenia organizmu i odpowiednio trzeba przygotować organizm do wejścia w głodówkę, bycia w niej i później do wyjścia z głodówki. I to często takie profesjonalne, że tak powiem, głodówki opierają się albo na samej wodzie, albo na sokach warzywno-owocowych, albo na koktajlach warzywno-owocowych. I zrobienie takiej głodówki prawidłowo raz na pewien czas jest rzeczywiście bardzo dobre i nie spowoduje nam zaburzenia metabolizmu, ale częste głodówki nieprzemyślane, tylko o obniżonej kaloryczności, tak jak mówiłam, nie przyniosą nic nam dobrego, a wręcz przeciwnie, problemy zdrowotne. Jeśli mówimy o dietach, to na pewno bardzo ważnym wyznacznikiem, który powinniśmy sobie, że tak powiem, zbadać, wyliczyć, jest BMI, Body Mass Index. I każdy może sobie bardzo łatwo wyliczyć BMI, wchodząc na Google, wpisując kalkulator BMI. Potrzebujesz do tego tylko wiedzieć, jaki masz wzrost i jaką masz wagę i komputer ci bardzo szybko wyliczy, jaki masz właśnie ten Body Mass Index.
I są tam różne widełka. Na początku jest niedowaga, później waga normalna, nadwaga, pierwszy stopień otyłości, drugi stopień otyłości i otyłość skrajna. Uważam, że drugi stopień otyłości i otyłość skrajna są to osoby, które rzeczywiście mogą się zastanowić nad dietą powiedzmy 1000-1200 kalorii, tylko pod kontrolą lekarza bądź dietetyka. Natomiast nikt inny nie powinien w ogóle myśleć o takiej diecie. Jest też grupa szczególnie kobiet, które wyliczając BMI zobaczą, że są w normie. A mimo to chcą schudnąć powiedzmy 4-5 kilo i uważają, kiedy patrzą w lustro, nie zauważają swego piękna, tylko pamiętają o tych 4-5 kilo, które jak już schudnę, to po prostu będzie idealnie. I tutaj uważam, że bardziej chodzi o akceptację siebie niż o prawdziwe schudnięcie, bo 4-5 kilo to jest żadna nadwaga. A jeżeli naprawdę tak bardzo chcemy, to wystarczy wprowadzić tak naprawdę jeden nowy nawyk, zlikwidować stary, a wprowadzić nowy, który nam pozwoli schudnąć tą ilość kilogramów w przeciągu powiedzmy 2-3 miesięcy, bez żadnego wprowadzenia konkretnej diety. Podsumowując to, co do tej pory powiedzieliśmy, to nie ma sensu szukać żadnej konkretnej diety, żadnej diety cud, tylko bardziej należy spojrzeć na to, co możemy zmienić w naszej diecie pod względem nawyków. I idealnie by było, żeby nowa dieta stała się częścią naszego stylu życia i nie wprowadzamy nowej diety na pewien czas, tylko na całe życie. Oczywiście później możemy to modyfikować, wprowadzać kolejne nawyki, ale bazą jest to, żeby stworzyć sobie pewne nawyki żywieniowe i tego się trzymać. I później to właśnie ewentualnie trochę zmieniać. Bardzo polecam, żebyśmy myśleli o diecie tak, jak myślał o niej Hipokrates, który wprowadził właśnie tą nazwę, więc nie myślenie o konkretnym sposobie odżywiania, a ogólnie o zdrowym stylu życia, gdzie pamiętamy o odpowiednich zdrowych nawykach żywieniowych, o regularnym ruchu, odpowiedniej ilości snu i też umiejętności zadbania o siebie, zrelaksowania się, bo w tych czasach Stres wpływa bardzo, bardzo niekorzystnie na nas i też na nas i na nasz metabolizm. I ciężej jest zachować zdrową wagę, jeżeli się stresujemy i nie potrafimy się zrelaksować. Czyli nie dieta cud, a po prostu zdrowe nawyki w codziennym życiu pozwolą nam utrzymać bardzo dobrą, idealną dla nas wagę ciała. O wprowadzaniu zdrowych nawyków i o likwidowaniu tych niekorzystnych dla nas nawyków poświęcę jeszcze inny odcinek, więc tam dokładnie powiemy, co to za nawyki i jak je wprowadzać, a jak usuwać z naszego życia. Są dwie rzeczy, które chciałabym, żebyś zrobiła po wysłuchaniu tego odcinka. Po pierwsze, żebyś weszła na BMI kalkulator i zobaczyła, w jakich widełkach jest Twoja waga. A drugie, żebyś przeanalizowała swoją dietę pod względem nawyków i znalazła jeden nawyk, który chciałabyś zmienić, który widzisz, że naprawdę Ci nie pasuje i przeszkadza w utrzymaniu zdrowej wagi. I nad tym nawykiem trzeba się skupić, żeby go zmienić. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na kolejny. A jeżeli chcesz się umówić na konsultację wstępną, zapraszam na stronę www.monikarakowicz.pl. Cześć!